Cześć moi drodzy, dzisiaj sprawdzimy, czy Akinator zna postaci z zakazanej piątki. Na razie wyszukamy sobie Sorę, tak na rozgrzewkę. Okej, czy twoja postać grała koncert w Polsce? Nie. Czy twoja postać jest youtuberem? Nie. Oczywiście, że nie. Czy twoja postać zna cię osobiście? Nie. Czy twoja postać jest prawdziwa? Niestety nie. Czy twoja postać pochodzi z bajki? Tak, jak najbardziej tak. Czy twoja postać jest człowiekiem? No, jest klockiem Lego. Yy, więc czekaj, co, cofniemy sobie i damy, że nie. Czy twoja postać ma głowę zwierzęcia? Nie. Czy twoja postać walczy? No niby tak, ale nie umie. Czy twoja postać ma włosy koloru blond? Nie. Czy twoja postać chodzi do szkoły? Nie. Czy twoja postać ma ciemne włosy? No nie. Czy twoja postać potrafi latać? No nie. Czy twoja postać ma białe włosy? Nie. Czy twoja postać pochodzi z anime japońskiej kreskówki? Nie. Czy twoja postać jest związana z Lego Ninjago? Dobrze. Czy twoja postać jest robotem? Nie. Czy twoja postać ma różowe włosy? Tak, jak najbardziej. Czy twoja postać jest zestarzała? Nie. Nie jest zestarzała. Czy twoja postać ma czerwone włosy? Też nie. No, on myśli pewnie o Wildfire. Czy twoja postać to władczyni żywiołu? Tak. Czy twoja postać była kiedyś dyrektorem firmy? Co? Nie. Dobrze, zgadł, ale to było proste. Czas na Rox z zakazanej piątki. Czy twoja postać jest rodzaju żeńskiego? Tak. Czy twoja postać ma głowę zwierzęcia? Nie, chociaż nie wiem, co się kryje za tą maską. Czy twoja postać chodzi do szkoły? Nie. Czy twoja postać ma głowę zwierzęcia? Co, nie, nie było tego? Dobra, nieważne. Czy twoja postać jest prawdziwa? Nie, na szczęście nie. No głupi Akinator się tyle ładuje. Załaduj się wreszcie. O. Czy twoja postać jest człowiekiem? Yy, nie, jest klockiem Lego, tak jak Sora. Czy twoja postać nosi ubranie? Tak, nosi. Czy twoja postać jest zwierzęciem? No kurde, to samo pytanie już któryś raz. Nie. Yy, czy twoja postać ma włosy? No raczej tak. Czy twoja postać ma ogon?
Nie. Czy twoja postać chodzi do szkoły? Nie. Czy twoja postać jest mała? No nie tak jak twój mózg, Akinator. Czy twoja postać pochodzi z bajki? Tak. Czy twoja postać jest zielona? Nie, nie jest zielona. Czy twoja postać jest czarodziejem lub czarownicą? W sumie to tam coś czarowała, ale ja raczej tam nie wiem. Czy twoja postać ma związek z Lego? Tak, ma związek z Lego. Czy twoja postać poślubiła starszą od siebie osobę? Nie. No, mm, czy twoja postać jest starszą panią? No nie. Czy twoja postać ma w swoim awatarze wilka? Nie. Nie ma. Czy twoja postać jest zła? Tak, jak najbardziej jest zła. I to jeszcze jak. Czy twoja postać jest związana z Lego Ninjago? Jest. Czy twoja postać ma białe włosy? Nie wiem tego, no. Są pod kapeluszem. Czy twoja postać wygląda jak wąż? Nie. Czy twoja postać ma czerwone włosy? Nie. Czy twoja postać jest marynarzem lub piratem? Nie. Czy twoja postać ma żółtą skórę? Nie. Czy twoja postać... Nie, czekaj, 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 czekaj. Ona w sumie ma żółtą skórę, ale ja bym tego tak nie zaliczał. Już mi się nie chce poprawiać. Czy twoja postać ma czarne włosy? No nie wiem. Nie, to nie jest Jordana. No. Kurczę, no kontynuuj. Czy twoja postać ma czarne włosy? No który raz jest pytanie o włosy? Czy twoja postać jest kobietą? Tak. Czy twoja postać jest kojarzona ze złem? No tak, jest. I to bardzo. Czy twoja postać jest duchem? Nie jest duchem. Czy twoja postać jest związana z piratami? Nie jest związana z piratami. Czy twoja postać jest leworęczna? Nie wiem, skąd mam to wiedzieć? Dobrze, nie. Czy twoja postać jeździ na motocyklu? Nie. To jest już takie głupie, on tego nie zgadnie. Czy twoja postać ma coś wspólnego ze szkłem? Nie, on tego nie zgadnie, słuchajcie. Czy twoja postać umie stosować magię? No nie wiem, czy umie. No w ciele Jordany może i umie. Czy twoja postać ma syna? Nie ma syna. Czy twoja postać potrafi latać? Czy twoja postać jest związana z Uniwersytetem S C P? Co to jest? Czy twoja postać ma atrybuty kowbojskie, na przykład kapelusz, rewolwer? Nie ma. Czy twoja postać jest związana z pająkami? Nie. Czy twoja postać jest związana z eksploracją kosmosu? Też nie.
On tego na pewno nie zgadnie. Czy twoja postać jest złym demonem? Dobra, kończymy. Kończymy, nie zgadł. Lecimy z Noktem, czyli y, mutantem wilkiem. Czy twoja postać jest z rodzaju żeńskiego? Nie. Czy twoja postać nosi spodnie? Tak, nosi spodnie. Nie jest goła, wiesz? Jeszcze się tyle ładuje. No dobra. Czy twoja postać ma specjalne moce? Tak, ma specjalne moce. Czy twoja postać ma ciemne włosy? Te pytania o włosy mnie zaraz wykończą. Nie wiem. Nie mam pojęcia. Czy twoja postać nosi maskę? Nie nosi maski, ale Rox nosi. No załaduj się wreszcie. Czy twoja postać pochodzi z bajki? Pochodzi, tak. Nie, dobra, naprawdę. Czy twoja postać jest związana z Lego Ninjago? Tak, jest związana z Lego Ninjago. Czy twoja postać jest zła? Tak, jest zła. Czy twoja postać występuje w kilku grach? No nie, raczej jeszcze nie wyszła gra z Noktem. Czy twoja postać jest ojcem? Nie jest ojcem. Czy twoja postać używa strzaskobrotu? Używa. Tak, jak najbardziej używa. Czy twoja postać ma związek ze zlotami samochodowymi? Co? Jakimi zlotami samochodowymi? Oczywiście, że nie. Czy twoja postać jest duchem? Yy, no nie. Czy twoja postać często nosi kapelusz? Jak najbardziej. Nawet bym powiedział, że zawsze. Czy twoja postać żyje w Rumunii? Nie żyje w Rumunii. Nokt. No, zgadł. To szacun, szacun. Dobrze, teraz lecimy z Drix. Będzie się działo, moi drodzy. Myślę, że nie zgadnie. Nawet jestem tego pewien. Ale zobaczymy, zobaczymy. Czy twoja postać jest płci żeńskiej? Nie. Czy twoja postać nosi spodnie? Tak. Tak jak w przypadku Nokta. Nie jest goły. Pochodzi z bajki. Tak jak wszystkie poprzednie. Ładuj się, ładuj. Czy twoja postać ma związek z Lego? Tak, ma związek z Lego. Czy twoja postać jest zła? Zła do szpiku. Nie, dobra, nie mam słów już do tego ładowania. Czy twoja postać jest duchem? Nie jest duchem. Czy twoja postać gra rolę pielęgniarki? Nie. Forever young. Czy twoja postać jest ojcem? Yy, nie jest ojcem.
I want to be forever young. Czy twoja postać ma włosy na głowie? <sighs> Po prostu dam, że nie. Czy twoja postać jest robotem? Nie jest robotem. Nie, nie, nie. Moi drodzy, ja już nie mam siły tego komentować. Czy twoja postać nosi pelerynę? E, w sumie to nie pamiętam, ale dam, że chyba tak. Czy twoja postać używa strzała z kobrotu? Wydaje mi się, że cała zakazana piątka używa, więc tak. Czy twoja postać występuje w kilku grach? Nie. Nie wyszła jeszcze gra z nią, z nim, z... O, a. Czy twoja postać ma związek ze zlotami samochodowymi? Nie. Czy twoja postać wygrała turniej magiczny? To nie jest Harry Potter! Czy twoja postać często nosi kapelusz? Mm, tak, nosi kapelusz. Właściwie to chyba zawsze. Czy twoja postać ma potężną siłę mo- mogącą zniszczyć ludzkość? Yy, aż tak potężnej to myślę, że nie. Czy twoja postać ma specjalne moce? Ma moce. Oj, oj, oj. Czy twoja postać jest związana z lodem? Nie, to nie jest Zane. Dobra. Zaczekamy, aż się załaduje. Czy twoja postać potrafi przewidywać przyszłość? Nie. Czy twoja postać jest związana z Lego Ninjago? Tak. Idzie w dobrym kierunku. Czy twoja postać gra w Lego Ninjago? Yy, nie. Chwila, chwila. Czy twoja postać jest niebieska? Nie. <clears throat> Czy twoja postać jest czarnym charakterem? Tak, jest czarnym charakterem. Czy twoja postać ma w domu kaloryfer? Co to jest za głupie pytanie? Nie znam odpowiedzi, więc dam, że nie. Czy twoja postać jest marynarzem lub piratem? Nie jest. W żadnym wypadku. Nie, to nie jest Nokt. Nie zgadł. Okej, teraz Zarkt. Czy twoja postać jest dziewczyną? Nie, nie jest dziewczyną. Chwila. Chwila. Czy twoja postać nosi ubranie? Tak, nosi. Czy twoja postać ma ciemne włosy? Nie wiem, nie mam pojęcia, ale dajmy, że nie. Czy twoja postać jest człowiekiem? Nie. Nie wiem, czy wiecie, ale to jest mutant grzyb. Czy twoja postać ma głowę zwierzęcia? Nie.
Czy twoja postać ma włosy? Który raz jest już pytanie o włosy? Czy twoja postać jest związana z Lego Ninjago? Jest związana z Lego Ninjago. Czy twoja postać mówi po holendersku? Nie. Czy twoja postać jest zła? Tak. Czy twoja postać występuje w kilku grach? Nie, nie występuje. Czy twoja postać używa strzaskobrotu? Tak, używa. Czy twoja postać jest związana z lodem? Nie, nie jest związana z lodem. Jestem taki ciekawy, czy on to zgadnie. Czy twoja postać nosi pelerynę? Oj, nie pamiętam. Dajmy, że chyba nie. Bo mi się wydaje, że on nie ma. Czy twoja postać wygrała turniej magiczny? Który raz mam powtarzać, że to nie jest Harry Potter? Czy twoja postać ma związek ze zlotami samochodowymi? Nie, zaraz skończę ten odcinek, naprawdę. Czy twoja postać gra w Lego Ninjago? Nie. Czy twoja postać jest duchem? Nie. Czy twoja postać jest niebieska? Też nie jest niebieska. Czy twoja postać jest czarna? Nie, chociaż... Nie, czekaj. On był chyba czarny. A dobra, nieważne. Czy twoja postać występuje w Sand Side? Nie wiem, co to jest, sorry. Twoja postać jest czarna. To samo pytanie. Czy twoja postać jest robotem? Nie. Czy twoja postać jest ojcem? Też nie. Czy twoja postać ma rogi? Nie, nie ma rogów. Ja nie wiem naprawdę, co on myśli. Czy twoja postać jest wykonana z kamienia? Nie. Czy twoja postać często nosi kapelusz? Tak. Właściwie to myślę, że zawsze. Czy twoja postać ma związek z Lego? Wow. Tak. Czy twoja postać jest wszechpotężna? No nie, ale jest potężna. Nie. Nie jest Nokt. Chyba kontynuujemy, co? Czy twoja postać posiada elementy robota? Nie posiada elementów robota. Czy twoja postać posiada elementy robota? Kolejny raz to samo pytanie? A nie wiem. Czy twoja postać bawi się zabawkami? Nie. Czy twoja postać ma niski głos? Nie wiem, szczerze mówiąc. Czy twoja postać została stworzona przez Stana Lee? Przepraszam, nie wiem, kto to jest. Czy imię twojej postaci jest związane z jej włosami? Który raz jest pytanie o włosy? Włosy, włosy, włosy! Szczęśliwego nowego roku. Tylko tyle mam wam do powiedzenia, fani Ninjago. Dzięki za oglądanie, nara.